Cześć, witajcie, z tej strony Gaznik, witajcie w kolejnym odcinku na serii Geiselsberg, czy tam Geiselsberg. No i w dzisiejszym odcinku lecimy sobie akcja odbiór buraków. Już trochę potestowałem, łem, łem, potestowałem i te sprawy. O, tu widzicie, została nam taka łopryzma, bo na początku miałem problem z ropą, znaczy z myszą, yy, żeby cokolwiek zbierać, bo hol zbugował to wszystko i w ogóle tutaj Johnny z Metaltechami stoi w razie W tylko, no bo wiadomo, że nie będziemy sypać na John Deere'a. Mamy wynajętego Tesmana, no i właśnie ten cały pan, pan, od którego wynajmowałem, od, znaczy od tego co gościa, co wynajmowałem mana, mówił, żebym wywiózł sobie wszystkie buraki i tam się jakoś rozliczymy. No ogólnie po sprzedaży tych buraków już mam osiemdziesiąt tysięcy zarobione, no nie, ale plus tam wymieniłem szczepę do kiszonki na większą. Znaczy to nie jest typowa do kiszonki, tam widzieliście plantera pod Fendtem, ale jest taka jedna większa na tandemie. I w planie już to jest wymienić teraz autosanki na D B L-ki, żeby było wszystko z Metaltecha albo na coś innego. No ale to zobaczymy, to jeszcze nie, nie na te żniwa, tylko po tych żniwach następnych, co będą, bo jest też w planie kupienie kombajnu większego i to będzie chyba Rosselmasz czy coś takiego. Ogółem tak, wszystkie pola zasiałem, dużo ogarniałem poza odcinkami. No i wyszło mi około chyba cztery godziny ogarniania całego save'a tutaj. A to już wcześniej, przed wykopkami zresztą ogarniałem, no nie? Ogólnie już trochę wyzdrowiałem, jutro wracam w końcu do szkoły. Jak wy to oglądacie, to ja będę pewnie siedział w szkole tego dnia. I jest prima sort, w ogóle głos taki już pewny i w ogóle wszystko się chce na nowo i tak, yy, myślę, że myślałem, że wyjdzie osina w tamtym tygodniu, nie wyszła osina w tamtym tygodniu, może wyjdzie dzisiaj, czyli jak to nagrywam we wtorek. No i zobaczymy, czy będzie grany, czy nie będzie grany. No jest pomysł na parę, tak, no odcinki mówię, z dziewiętnastki są z różnych map. No nie jest tylko, że ileś tam zaczynam jakieś serie nowe, tylko że są po prostu z różnych map. I widzę, że to się w miarę tak ogląda, no nie. No i dobra, dzisiaj tak mówię, akcja odbiór. Na następny odcinek nie wiem, czy zrobimy sobie orkę, czy znowu sianokosy. Nie, chyba sianokosów na razie nie będę robił. Tylko po prostu sobie zrobimy orkę. Sianokosy myślę, że zrobię poza odcinkiem. No to zobaczymy, jak to będzie. O panie, tutaj tak trochę bardziej do przodu muszę podjechać, bo nie wiem do, do kiedy ona dosięga. Ta. W ogóle tutaj wiem trochę nierealnie, bo linie wysokiego napięcia, znaczy to nie jest wysokie napięcie, tylko to jest telefoniczna linia. Yy, bo wysokie napięcie, wiecie, to słupy o takie o są tutaj, jak o tu, jak tutaj o. A tamto to jest telefon, to więc tak trochę nierealnie, bo yy, wysyp jest nad linią nad telefonem, no ale no kurde, na polu nie będę wjeżdżał, tak?
Czekajcie, teraz. I dobra, i sobie zbieramy. Nie wiem, czy będzie tutaj ze dwie przyczepy, może z jedna będzie. W ogóle wyskoczę sobie miniaturkę zrobić, bo tak, bo ten kombajn jest o tyle fajny, że on zbiera sobie sam, no nie? A wy w ogóle dziękuję wam za taką aktywność ostatnio pod filmami. O, widziałem, jak w tym mi się teraz yy, po prostu przerwało nagrywanie, ale już widzę, nagrywa. Dziękuję wam, ludziska, za taką aktywność pod filmami ostatnio. Jesteście wielcy, naprawdę. Yy, bo jest po dwadzieścia prawie łapek w górę pod odcinkiem, no i mi prima sort się robi, naprawdę na serduszku. Yy, słuchajcie, yy, zamówiłem w tym tygodniu, zamówiłem pokrowiec na zimę na swojego, yy, na swoją kumarynę. No na wiosnę kumaryna pewnie idzie na sprzedaż, jak będę miał A dwa już i będzie coś większego. Yy, no ale tak, jeszcze będzie jakiś vlog w weekend nagrany, bo w weekend będę chciał ją szykować już na zimowanie, no bo już zimno jest tak, już trzy tygodnie nie jeżdżę. Stoi w garażu, może się gdzieś przyjadę tylko po podwórku, bo wiecie, smarowanie łańcucha, chcę, żeby ten smar się rozszedł. Później ją umyję, yy, zabezpieczę przed yy, rudą, czyli przed rdzą. Yy, no i wstawię w pokrowiec, będzie stała sobie przez całą zimę. Nie będzie prima sort. No tak dużo nie ma do roboty przy nim, tyle żeby ją umyć, zabezpieczyć przed rdzą i praktycznie go przygotować do następnego sezonu, to też nie będzie, myślę, problemu. A jeszcze akumulator trzeba wyjąć. Pamiętajcie, jeżeli macie motocykl, to wyciągajcie akumulatory na zimę, no bo te akumulatory później będą zdechłe. No gościu, którego kupiłem y, kumarynę w lutym, no chyba na zimę nie wyjął akumulatora i ten akumulator u mnie już nie działał jak najlepiej, bo rozrusznik przerywał i w ogóle. No ale jakoś kumaryna moja jeździ, tak? Jeździ, jakoś działa. Na wiosnę jak będę właśnie sprzedawał, to yy, bo będzie większy motocykl, to będę kupował, wymienić jeszcze chciał akumulator, jeszcze właśnie osłona od akumulatora mi się zerwała w wakacje, gdzieś tam się bolce obłamały, chyba przewiercek, boczek i zrobię to na śruby po prostu. No i to już za tą taką robotę, która ja tam, no plus on jest po generalnym remoncie, nowa głowica, tak jak mówię. I plus jeszcze za tą robotę, którą ja tam zrobię samodzielnie, czyli jakieś tam, znaczy samodzielnie co zrobiłem, wymieniałem opony na tylnie na Mikiasa. No bieżnik jest, jest dobry na niej. No ale tak długo przepracowane nie ma, w ogóle opony są chyba nówki, mało używane były. Raptem co ja siedem tysięcy kilometrów na przednim zrobiłem, to co to jest, no nie? No, nie, no zależy też po jakich drogach się jeździ, bo jak się jeździ po żwirach cały czas, ostre hamowanie się robi, to te opony się zdzierają. No, one są praktycznie nienaruszone, jeszcze, jeszcze hulają jak należy, no nie? I więc jakoś tam, jakąś okrągłą cenę będę chciał sobie wziąć, ale jeszcze mówię, do niego będę dorzucał, tak powiem, zapasową oponę, oryginalną od niego, bo ona jest jeszcze w dobrym stanie też, ale ja wolałem na Mikiasa na drogowo wymienić, bo ta, co była ta oryginalna od Hinola, czy to nie była jakaś taka najlepsza, wam powiem. No, Uślizg koła był za, nie zawsze jakoś, zawsze jakoś awaryjne hamowanie się robiło, to uślizg koła był i w ogóle. A teraz jest mi piaska założona już od... Kiedy mi piaskę zakładałem? W maju jakoś. Hmm, chyba przy, nie, w koniec kwietnia zakładałem mi piaskę i no do września, tak jak prowadziłem pełny sezon, to było prima sort się jeździło. A tak przejechałem się jakoś trzy tygodnie temu, bo już mi zimno jest, kurde, od następnego tygodnia u nas śnieg nadają w ogóle. Nie wiem jak to będzie, może być różnie. Czyli już nie będzie się komaryną jeździło. No i tak, yy, zaspoileruję, początek grudnia może nie być znowu film przez parę dni, ale dosłownie tylko parę dni. No chyba wy sobie po, um, powysyłam jednego dnia ze trzy filmy na zapas, albo ze cztery i premiery powystawiam, bo ludziska na początku grudnia oddaję kompa do renowacji. Yy, wstawiam nową grafikę. Jeżeli ktoś jest też chętny na części od starego komputera tego, to prima sort. A jak to ktoś mi w ogóle napisał, no nie? Ktoś mi coś jeszcze napisał. Yy, no i będzie nowa grafika, no co tam będzie? Nowa grafika, nowa obudowa, nowa grafika do tej obudowy obecnej nie wejdzie. Nie ma takiego bata, żeby ona weszła. No i co tam jeszcze będzie? A, co tam będzie jeszcze? Praktycznie chyba nic nie będzie. Ale praktycznie tak myślałem, żeby sobie ze starych części nie złowić zastępczego peceta, no nie? Tak na serio wam mówię. No to dosyć będzie dosyć taki średni komputerek, to nie? Bo tam co i trójka, G T X dziewięćset sześćdziesiąt, czterogigowa. No i już można sobie niektóre gierki pochulać fajnie. Jak tam The Forest chodziło na wysokich. No ale i trójka dosyć przestarzała była, no. Kiedyś The Forest na ultra odpalałem, a teraz nowe wersji The Foresta, znaczy nie testowałem tych nowych wersji, to tak trochę chillowo chodzę. Dobra, widzę, że osiem minut odcinka mamy, kurde, zanim ja tu dojechałem, to trochę minęło. No tak w ogóle ile mamy? O panie, dwadzieścia pięć tysięcy, policzymy wszystko razem, bo już wydałem, mówię, trzydzieści coś na przyczepy, no nie. Także, no nie jest dobrze. A tak w ogóle tutaj jakiś siewnik w modach dodałem ostatnio, nie wiem, czy się wgrał dzisiaj. Czy się nie wgrał? Nie wgrał się, nie, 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 nie zaakceptowałem modów, kurde. Ale siewnika na razie nie, na razie siewnika nie, teraz zbieramy na kumbę i ofensywną, no wiadomo, dominatorem nie będę kosił cały czas. No bez przesady, no dominatorem cały czas ciąć to tak nie warto.
Mm, też tak mówię, coś planuję dla was z Woli Zabierzowskiej nagrać, bo tam save'a mam zrobionego. I tam już też chyba dziewięć godzin jest przegranych, czy coś koło tego. No ale już to mają być kolejna mapa, na której chcę, mam zamiar grać, czyli Swojskie Pola. Nie wiem, jak to wszystko pogodzić, naprawdę nie wiem, jak to wszystko pogodzić, bo nie tylko jest farming, nie tylko jest tego, są różne, rozmaite gry. No nie tylko, że w farminga się gra, no ale no co, no nic się nie poradzi. No. Każdy gra w to, co chce i w to, co uważa, tak? No ja bar-, mnie bardziej do farminga ciągnie, ale też lubię jakieś strzelanki sobie pograć, jakieś asasiny, wiedźminy. No i z racji takiej wymieniam grafikę, no nie, bo ta już w farmingu niby o sześćdziesiąt klatek, a miejscami jest dwadzieścia pięć, no nie. Czyli jak mam połowę rzeczy włączane, niby to jest wysokie, ale to takie wysokie mieszane z niskimi są, no nie. No ja będę się chciał cieszył, że mogę chociaż normalnie pograć w jakiegoś Wiedźmina, jak to grafikę zmienię, czy pograć w jakąś normalną, w jakiś normalny Call of Duty. No bo chcę przejść Call of Duty, Mass Effecty, to co wie, ktoś tam, to, to mnie bardziej kojarzy, to ja wie, to wie, że na pewno, że ja takich gier sobie nie umiem łatwo przepuszczać i nawet łatwo nie chcę przepuszczać, więc jak mam jakiś tytuł do zagrania, to od razu go ogrywam i no najlepiej tak jest, no nie. No teraz mam na kompie Assassina zainstalowanego, co tam mam zainstalowane? Ostatnio to Postala przeszedłem i Call of Duty, dwie części. Yy, Ghosta i Advanced Warfare. No i teraz Black Opsa trójkę przychodzę i niedługo skończę z Call of Duty. No zostanie mi tylko Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście przejść. Też yy, po Mass Effectach będę chciał Battlefronta przejść i Star Wars Jedi upadły, no nie. Ale kurde, tak mi podkorciła ta giera od yy, Jedi upadły, od Electronic Artsa, że naprawdę prima sort, no nie. Teraz tak, dobra, nie wiem, czy to będzie przyczepa, ale chyba powinna być przyczepa, no nie. Dobra, wiecie co, my sobie podjedziemy tak do przodu bardziej. I znowu słup, no nie, a nie jak koło tego słupa będzie. Dobra, chyba trzeba będzie jednak cofnąć. Chyba trzeba będzie jednak cofnąć. I tutaj będę i tak musiał obrót zrobić. W ogóle zobaczcie sobie, jak to w tej ropie wygląda, no nie. Kurde, tak nie wiadomo, jak te buraki zbieram, no nie. Czekajcie, bo tutaj...
Tu kurde coś tutaj nie wiem, tutaj wiem, że coś można było... A, siedzeniem się przesuwacie tak, dobra. No to nie, to jest podnoszenie rury, kurde. No i pytanie, czy to wszystko wejdzie mi na tego. Chyba za dużo, bardzo, bardzo podjechałem, ale jest ładna animacja wciągania, tyle wam powiem. Tego karmika całego nawet używać nie muszę, bo... Czekajcie, bo tu rura jest na tym, dobra. Może uda się bez yy, omijania słupa, bo tu trochę kręcenia będzie wtedy, jak będę musiał słupa ominąć. Nie wiem, czy to na mana wejdzie. Jeżeli nie wejdzie, to na mana wszystko, no chyba nie wejdzie, no. To podjadę John Deere'em i to na John Deere'a spróbuję władować. No mamy sto procent, dobra. Czyli jednak John Deere się przydał, ale zobaczymy, czy to na John Deere'a wejdzie. W razie co mamy w tę jedną przyczepę, to dużą. Wiecie co, może ja bym nie ryzykował, tylko John Deere'a bym odstawił z Metaltechami i spróbował podjechać z bardziej pojemniejszą przyczepą jedną. Chociaż w sumie, no w sumie to będzie dosyć bardziej praktyczne. Bo John Deere tylko tam służył przy wykopkach trochę, dosłownie tylko troszkę. Sobie podjedziemy Fendtem z tą branterką całą. No idzie, idzie, ale kurde on ma ładne dźwięki ten John Deere. Tylko teraz ładnie go gdzieś postawić i będzie prima sort. No i jeszcze dzisiaj muszę trzynastkę dla was nagrać. No nie to, że muszę, ale chcę. Akcja kiszonka. No bo teraz tak, ja idę do szkoły jutro już, czyli w środę. Idę w czwartek do szkoły i na piątek muszę też dla was nagrać odcinek z czegoś. Na piątek przewiduję Geiselsberg właśnie, no albo Wolę Zabierzowską, bo w piątek to ja w ogóle nie będę miał czasu ludziska. Tak samo na sobotę będę musiał dla was coś nagrać, najpóźniej w środę. To chyba na sobotę nagramy coś u mnie, u, z Woli właśnie Zabierzowskiej z Pioterem, albo coś u Piotera, bo widzę, że odcinki z Pioterem wam się spodobały. Dobra, mamy branterkę. Więc coś na pewno dla was stworzę, bo tak, w piątek mam egzamin teoretyczny na A dwa, zdaję teorię, więc yy, no wiecie, jak zdam, będę się cieszył i nie będę chciał nawet na kompa pewnie wsiadać, jak wrócę. Yy, dwa. W sobotę zimuję motor, czyli dla was vloga nagrywam i w niedzielę vloga raczej dostajecie. Znaczy nie wiem, czy nagram vloga, bo będę miał gości, to więc raczej vloga nie nagram z zimowania, a to też za dużo tam nie będzie, bo co ja tam będę robił? Mycie i te inne sprawy. No ale tak opowiem wam w skrócie co i jak o nim, jak go już będzie zazimowany, jakiś vlog będzie. W niedzielę może właśnie się uda vloga nagrać, no zobaczymy. No na razie grafik jest taki, że tak, że Eee, dzisiaj, czyli we wtorek Geiselsberg, nie, jutro, czyli w środę Geiselsberg, w czwartek yy, trzynastka, w piątek yy, nie wiem co właśnie w piątek, czy coś u Piotera będzie nagrywane, czy, czy coś u mnie będzie nagrywane. Dobra, czekajcie, muszę obrócić rurę. O Jezu, to jest, to ruro to jest naprawdę zabawy. Czekajcie. O, czekaj, ta już chyba ogarniam, jak to działa. No i tak zahaczyłem, ale w sumie wiecie co, fendem możemy wjechać na tą stronę, żeby maniany nie robić, tak wam powiem. Fendem możemy już na pole sobie wjechać na legalu. Hmm, czyli tak, no w czwartek planuję wam dać trzynastkę. I właśnie nie wiem co z piątkiem i w sobotą, co z piątkiem i sobotą. Bo w piątek może wyjdzie, że yy, będzie właśnie Geiselsberg znowu, a w sobotę może wyjdzie Wola Zabierzowska, a może będzie Eurotruck, no zobaczymy. Coś trzeba dla was nagrać. No, jak nie nagram, to będę dla was zły. Trochę też trzeba od farminga odpocząć, jakiegoś E T S-a nagrać. A w niedzielę będzie coś chyba z odwiedzin u Piotera i w poniedziałek będzie sprawdzanie polskich map. No nie wiem, coś takiego trzeba zrobić. No albo w poniedziałek znowu coś u Piotera, a w niedzielę będzie trzynastka, jak dobrze pójdzie. Na sobotę tak najbardziej, nie mam co na piątek. Na piątek się rozmyślam i nad sobotą. Coś koło tego, ale na pewno coś z głównych serii musi być. Dobra, czekaj tak. Ciekawe, czy to wejdzie, no nie? Obawiam się, że nie wejdzie. Mamy siedemnastą minutę odcinka, także... Myślicie, że wejdzie? Ja myślę, że wejdzie. Weszło idealnie. Dwie wszczepki, jeszcze tak, wywieziemy sobie to. Zwrócimy myszę. Dobra, do ostatniego myszę zwrócimy, bo to też musi się kalkulować. Pojedziemy manem, manem, fendem pojedziemy na końcu, bo najwolniejszy. No powiem wam, że wyjdzie koło trzydziestu minut odcinka z tego, z odbioru buraków, aż się nie spodziewałem, że taki długi odcinek będzie. No ale powie, powiedzcie, czy... Powiedzcie mi, bo jakbyście w sobotę, bo tak, w środę dostaniecie ten oto odcinek, czyli Geiselsberg.
W czwartek byście dostali trzynastkę. W piątek może też byście dostali Geiselsberg. Czy w sobotę wam by odpowiadało na przykład jakaś akcja u Piotera na gospodarstwie, czy w niedzielę bardziej, a w sobotę jakiegoś Eurotracka wam wstawić dla odmiany, bo tak sam, samym farmingiem człowiek nie żyje, czy po prostu w niedzielę akcja u Piotera, a w niedzielę, sobotę Eurotruck. No zobaczymy, no też nie mówię, że nie będzie Eurotracka żadnego, jakiejś innej, jakąś inną grę chcę właśnie dla was wstawić. No zobaczymy, co to będzie i w ogóle jak to będzie. A może nawet będzie to Pure Farming, którego muszę pograć ewentualnie. Jakbyście chcieli. No możecie napisać, co byście chcieli obejrzeć w weekend, no nie? Bo mówię, no trzynastka będzie w czwartek i będzie najprawdopodobniej w sobotę. A w niedzielę, ale nie wiem co, czy w sobotę na pewno będzie, więc na sobotę bym musiał mieć nagrane coś innego i na niedzielę. Ze dwa odcinki, tak za farminga. Żeby coś było na tym kanale, no nie? A po niedzieli byście najwyżej dostali trzynastkę, od razu w, we wtorek byście dostali sprawdzanie, w środę Geiselsberg, no nie? Tak jak to było. No trzeba zapasy robić. Ja jeszcze mam na dedyku u chłopaków gram z Team Gamesów. No ale tam gram, tak gram, ale no tam gram, zacząłem grać, ale nie wiem co z nagrywaniem, czy mi tam wyjdzie cokolwiek, czas pozwoli na nagrywanie w ogóle z dedyka, bo ja to nie mam w ogóle w co ręku włożyć, wam powiem, no naprawdę. W chwili obecnej nie mam w co ręku włożyć. Tak samo na grudzień będę musiał wam zapas zrobić na ten tydzień, co będzie komputer yy, wieziony do ulepszenia. Bo ze trzy dni go na pewno nie będzie, a trzy dni to stoi na kanale, to to już dla mnie jest masakra, bo zauważyliście, że od następnego, nie wiem czy zauważyliście właśnie, ale od następnego tygodnia codziennie jest odcinek. No i wy od sprawdzania polskich map, gdzie zdobyliście tysiąc dwieście wyświetleń, tak mnie zmotywowaliście do nagrywania. I dlatego nagrywam cały czas teraz, w tym momencie. Ja na wszelki wypadek, ludzie, nagram dzisiaj jeszcze odcinki, nie wiem, może dzisiaj nie, dzisiaj po trzynastce muszę nagrać na czwartek. Mm, ale nagram dzisiaj trzy odcinki, w nie, jutro nagram trzy odcinki, jak wrócę ze szkoły, yy, z, na weekend w razie co. Nagram z odwiedzin u Piotera, które może będą w poniedziałek, bo w poniedziałek tak przewidziałem, że będą odwiedziny u Piotera, no nie? Bo tam wam się spodobało. Na weekend nagram coś, nie wiem, nagram i trzynastkę na wszelki wypadek, która by była najwyżej yy, we wtorek, albo kiedyś tam, na pewno w tygodniu by była. Nagram yy, Nagram dla was y, Eurotrucka i może jakiegoś Pure Farminga. Chyba że wolicie A T S-a, no nie? Chociaż do A T S-a Juty nie mam, ale tak powiem wam, że te dodatki, kurde, kupować też trzeba te dodatki co jakiś czas. A ja też nie mam w tym momencie ani ochoty, ani pieniędzy na kupowanie dodatka na mapę, która tam daje raptem parę miast, no nie? No do Eurotrucka tak kupię, na pewno kupię do Amerykana, ale na Amerykana, Amerykana mniej gram niż w Eurotrucka, tyle wam powiem. No ale też też z, Amery- z Eurotrucka może coś dla was nagram. I może pobiorę tego Pure Farminga całego. No zobaczymy, kurde, jak to będzie, czy byście chcieli coś. Najlepiej mówię, napiszcie mi w komentarzu, bo ja mam dużo gier, które mógłbym dla was nagrać. Napiszcie mi w komentarzu, co byście chcieli obejrzeć, kiedy, które, kiedy byście chcieli to obejrzeć, czy w sobotę, czy w niedzielę, czy w piątek, bo na ten trzy dni, bo nie dość, że w piątek się zwala do mnie rodzina, jak ja mam teorię, to ja jeszcze cały, będę miał cały weekend zawalony. Także no, trzeba coś ponagrywać i mówię, piszcie w komentarzu co, jak, gdzie i kiedy, który, znaczy co, w jaki dzień, co chcecie obejrzeć z, z danej gry od piątku do niedzieli. Jaką grę chcecie na kanale zobaczyć właśnie. Bo wtedy ja nagram yy, zaplanowane te odcinki, będą i one się same opublikują, nie? No w piątek tak trzeba będzie na pewno zrobić, że na piątek, czwartek wrzucić odcinek. W sumie wrzucanie odcinków to dla mnie nie problem teraz, tak? Kurde, po co ja tym manem wracam? Jak tego mana też muszę zwrócić, bo to nie mój, dobra. Bo się rozgadałem dzisiaj, dzisiaj rozgadany odcinek, także po pani. Dobra, pojedziemy Fyndem. Sprzedamy te buraki aby jeszcze. I będziemy kończyć odcinka. No, zastanawiam się, czy Fend sobie poradzi, bo on ma mało kunia, to prawie pełna przyczepa buraków jest, a buraki są ciężkie. W ogóle dobra pora na puszczenie chmury, bo cały odcinek gadam, a nawet nic nie puszczałem chmurki. I pewnie będą zaraz pytania. Gaznik, kiedy vape vlog, kiedy vape vlog? Dobrze, że jeszcze nie ma takich pytań. Szczerze, no kurde, z czego ja mam vape vlogi nagrywać? Mam dwa Strike Justy i nic więcej. Co, jak y, liquid mieszam, czy co mam nagrywać? No tak szczerze to się zastanawiam. Szczerze, dzisiaj ładna pogoda jest, jest po czternastej czy po trzynastej? Jest po trzynastej. No w pół do czter-, w pół do czternastej jest, ja jestem dzisiaj ostatni dzień na zwolnieniu. Szczerze, ładna pogoda, mógłbym coś pójść nagrać vloga jakiegoś dla was, jakiś obchód po polach czy coś, ale nie wiem, jak już, a właśnie, w weekend, w niedzielę jak mi się uda, to mogliby, że vlog będzie w końcu. Lub w sobotę, no zobaczymy, no zobaczymy, zobaczymy i zobaczymy, tak? No ważne by było, żeby coś w ogóle było, tak?
Kurde, jedziemy, tak powiem wam, z marną prędkością już te. Przez to, że nie palę to głośniejszą grzałkę, żebyście nie słyszeli dosyć szumu w mikrofonie dużego. Tylko tak znośnie. W ogóle to z tego, co gdzieś widziałem na tej mapie, można robić yy, trawy, yy, żyto na kiszonkę. I jestem ciekawy, czy to w ogóle mi zadziałałoby. Bo jakby zadziałało, to będzie prima sort, wam powiem. A kosiarki nie wiem, czy kupować klasa, czy kupić Leli i kupić jakoś później Waltrę ewentualnie. Tak samo u krówek tutaj, co do tej serii. No mamy no już dosyć obornika, mamy wydajną wersję. Prima sort T M R mamy, jakąś trawy mamy. Co tu mamy? Obornik sześć tysięcy, gnojówka, mleko dwa tysiące litrów jest. Dobra, tu już góry nie będzie. Teraz tylko byle dojechać i policzymy. No mamy sto dwadzieścia pięć tysięcy za, za dwie, za cztery chyba przyczepy. No cztery było przyczepy, bo ja dwie wywiozłem poza nagrywaniem. No to jest to, to będzie pięć przyczep razem z buraków. No to no, trochę sumki jest okrągłej. W sumie to ja bym wymienił, to bym wymienił kosiarki, wam powiem. Tylko nie wiem właśnie na jakie, możecie coś doradzić w komentarzu. A w następnym odcinku, który zapowiadam się na piątek, jak oczywiście uda mi się go mm, nagrać, to będziecie mieli co? Właśnie albo Herokosy chyba drugie, albo nie wiem co. No ja się obiecuję, bo w piątek jest najpewniejszy właśnie odcinek F T z Geiselsberg. A sobota i niedziela jest nie, nie ma, niepewna. Bo albo będzie w sobotę trzynastka, albo odwiedzimy u Piotera, albo będzie coś innego całkiem, typu Eurotruck albo Pióry. Tak samo niedziela jest niepewna. Ciul jest niepewna niedziela. W ogóle ciul niepewny nie zakończenie tygodnia się szykuje, ale na pewno coś będzie na kanale, tylko nie wiem co. Sam nie wiem, ja chcę wszystkiego co chcę, to ponagrywam. O, tu jeszcze pod górkę jest. Mamy dwudziestą siódmą minutę odcinka, to miał być szybki, piętnaście minut odcinek, no nie? Ale tak jak Gaznik się rozgada czasem, tak jak mi kiedyś Szymon powiedział, czyli M R C H Śląsk, którego pozdrawiam, że jak ja się rozgadam, to jest bardzo ładnie, fajnie się ogląda ten odcinek, bo jest rozgadany Gaznik na odcinku, no nie? Właśnie fajnie on to powiedział wtedy, a właśnie nie wiem, co się z nim dzieje, bo nie ma streamów, ani nie nagrywa, nic nie nagrywa, no szkoda, szkoda. No chyba, że wyjdzie na Adventure, to wtedy wróci z nagrywaniem.
No nie, no, nie wiem, co się dzieje z, z M R C H Śląska, którego pozdrawiam jeszcze raz bardzo gorąco, bo on zawsze mi dał takiej motywacji na nagrywanie, że jak jest rozgadany odcinek, to się fajnie ogląda. No i dzisiaj tak się rozgadałem i no bo już wena wróciła do nagrywania, bo jak wiecie, choroba, jak się jest chorym, to się weny nie ma, tak? Dobra, sprzedajemy buraczki. Jeszcze jakąś taką ładną fotkę na, stru-, na stronę sobie bym zrobił. Znaczy, ojoj. A co tu się... Player kamera mnie nie przybliża. Coś się... Coś się zbugowałoby? Czekajcie, bo coś zbugowałem ja w tym momencie. Bo kazałem wam jakieś kurde tutaj... Dobra, dobra, tego nie widzieliście. No się przestraszyłem. O, i teraz player kamera działa, dobra, teraz tak, jakiś taki, o, planterka, ona taka jest ładna. No i tak, dobra ludziska, tak jak mówię, dawał mi M R C H Śląsk motywację, że jak Gaznik jest rozgadany, to jest bardzo fajny odcinek. No i tak, dzisiaj tak się rozgadałem, że trzydzieści minut do was gadałem. I już żeby nie przedłużać i was nie nudzić moją monotoniko, nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, ale chyba dobrze. Jak nie, to mnie poprawicie. Będziemy dzisiaj kończyć ten odcinek. Dzisiaj była akcja odbiór buraków, dużo gadania i te sprawy. No i co, jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i suba, bo to bardzo motywuje. No i co, widzimy się w następnych produkcjach, czyli już najprawdopodobniej jutro na odcinku z trzynastki. A tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego, trzymajcie się, cześć!